23 i 24 marca już po raz dziewiąty w murach Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Oświęcimiu gościliśmy objazdowy festiwal filmowy Watch Docs traktujący o prawach człowieka na całym świecie.
In the afternoon. Just now, I'm
Przede wszystkim chodzi tutaj o organizację. Zajęliśmy się kwestiami wyboru filmów oraz kwestiami grona odbiorców i zainteresowania ich tym tematem. Pojawiły się tutaj delegacje z Uniwersytetu Rzeszowskiego oraz Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz uczniowie lokalnych szkół.
Przysięgam na Boga, rzucaliśmy kamieniami w trakcie tych demonstracji, a oni do nas strzelali z karabinów i wozów opancerzonych. Kto zabił 25 tysięcy protestujących? Kto ich zabił?
Вам лучше обратиться в Министерство юстиции, которое вам пояснит гораздо лучше, чем я.
Министерство юстиции какое?
Какое найдете?
Какое найдем? Ясно. Как вас представить?
Марина Бородина, сотрудник пресс-службы.
Пресс-службы чего?
Службы безопасности в данный момент.
Łamanie praw człowieka to jest jedna z wielu praw, przepraszam, jedna z wielu spraw, którymi polityka powinna się zajmować. Jedna z wielu, jeżeli nie główna, ponieważ od bezpieczeństwa, od poczucia własnej wartości, od możliwości, które mają obywatele, zależy cała reszta polityki danego kraju.
Na pewno panel dotyczący Ukrainy bardzo ciekawy był na czasie. Problem jest spory, trzeba go jakoś rozwiązać, nagłośnić tą sprawę, więc uważam, że taki festiwal jest idealną szansą ku temu.
А Василий Аксенов, который написал «Остров Крым», вам не родственник случайно?
Aber manchmal merkt man nicht, dass man Opfer ist von bestimmten Vorstellungen oder Stereotypen, die so unterschwellig sich da zum Ausdruck bringen und die man nicht irgendwie mit einer richtigen Haltung begegnet. Das ist gefährlich.
Es ist doch dasselbe. Wer sein Kapital erhalten will, muss Englisch sein. Das ist ein uralter Grundsatz.
Ich glaube, es gibt sicherlich einen Wust von uninteressanten Sachen, die nicht exemplarisch sind und die man wahrscheinlich wirklich vernachlässigen kann. Wie man ja ganz viele Filme auch nicht zeigt, muss man in der Nazi-Zeit die ja auch nicht zeigen. Aber ich
Männer, das war ein Ding! Da bleibt kein Auge drauf! Raus und rennen und nochmal rennen! Burschen wissen jetzt, was Stukas sind! Was willst du, das war gewaltig! Sag doch auch was, Mensch! Jawohl, Herr Oberleutnant, war prima! Herr Oberleutnant haben auch richtig drin gehalten. Das heißt hier ich, ein ganzer 80 Staffeln! Zackig wie beim Reichsparteitag! Danke, Schneider! Nach Küken, war das Ding!
Jak oceniam sam festiwal Watch Docs? Oceniam go bardzo pozytywnie, z uwagi na to, że porusza jak najbardziej aktualną tematykę oraz ważną dla dzisiejszego świata, czyli prawa człowieka.
Sądzę, że jak najbardziej. Sama nazwa Oświęcim to jest termin, który od razu przywołuje na myśl skojarzenia z Holokaustem, z ludobójstwem, z łamaniem właśnie tych praw człowieka. Więc jak najbardziej jest to miejsce odpowiednie, ponieważ nie tylko zmusza na dzień dzisiejszy, pokazując poprzez filmy sprawy, które dzieją się aktualnie, czy to na Ukrainie, czy w Afryce, czy gdziekolwiek indziej na świecie, ale zmusza nas również do refleksji, że coś takiego towarzyszyło człowiekowi właściwie od zawsze i co możemy zrobić z tym, żeby w jakiś sposób temu przynajmniej zapobiegać.